Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony saladkutwa. Dzisiaj zagramy sobie w The Walking Dead Survival Instinct. Zagramy sobie nową grę, ja tutaj troszeczkę już samą pograłem. Powiem wam, że gra jest bardzo, bardzo ciekawa, naprawdę.
It had to be walking this way. You see it? Dixon, it comes at me. You watch where you shoot that thing, okay?
Jednakże grafika, że tak powiem, no trochę jej brakuje, tak? Powiedzmy sobie szczerze. Spodziewałem się czegoś więcej, w skrócie. Nie no, generalnie bardzo fajnie nawet się w to gra, jest całkiem fajnie nawet zrobione, jest to przede wszystkim F P S, co jest dosyć przyjemne.
I think I see some blood. Is their blood always this black?
Jednakże no spójrzcie, no tekstury nie powalają na kolana.
There's Puck up ahead. You see it? Cut through the trees to see what he wants.
Są one w strasznie małej rozdzielczości. Może to kwestia grafiki, no nie wiem, ale wydaje mi się, że mam na najwyższych ustawieniach. Tego nie będziemy używać. No i jak widzicie, no powiedzmy, że wszystko mam na maksa. Innych ustawień właściwie nie da się zapisać. I to... Hmm. No jest to trochę takie dziwne moim zdaniem, nie? Myślę, że to jest po prostu próba zarobienia jak najwięcej, jak największej ilości pieniędzy
I, I didn't crouch down, so I might have made too much noise. Best you crouch to keep quiet.
na bazie serialu, który jest po prostu genialnie zrobiony moim zdaniem. Naprawdę świetny serial. A no nie podoba mi się to, że tak wykorzystują go do tych, do te, tego typu gry, która jest moim zdaniem mega niedopracowana i prezentuje, powiedzmy, poziom, ja wiem, mm, w mojej opinii prezentuje poziom rozgrywki sprzed kilku ładnych lat. Czterech, pięciu, sześciu nawet może lat. No źle to wygląda, jakby nie patrzeć. Gdzieś tu jeszcze inne zombiaki będą iść. Wow. Fuck. No to jest niestety oskryptowane, tego nie da się przeżyć. Takich zombiaków tam szło i szło.
What in the hell, Dixon?
Oh, Dix, no, no, man.
Help me!
Daryl, you okay?
Dad? Oh, Dad, no! We can... Well, we could...
Daryl, he's too busted up.
To jest moim zdaniem najbardziej śmieszna scena w tej całej grze, przynajmniej do której do tej pory doszedłem.
Nothing can be done now, sir. He's a sucker.
No zobaczcie, no. <laughs> No, ja pierniczę, po prostu śmiech na sali, nie? Jest to tak beznadziejnie zrobione, po pierwsze, no odwzorowanie miny tego bohatera jest tak lamerskie, to jest po prostu taki sad face jebany.
Sorry, brother.
Przynajmniej intro fajnie zrobili, to trzeba przyznać. Wprawdzie stoprocentowo przeniesione prawie z serialu. Mimo to fajnie się to prezentuje. Hell yeah, The Walking Dead. O, teraz jest świetny moment, kiedy można zobaczyć, jak słabe są te tekstury. W jak małej rozdzielczości. Spójrzcie na tą szybę rozbitą. Proszę Państwa, powiem wam, że w G T A San Andreas to wyglądało lepiej. Ale no cóż, na pewno budżet też mieli większy w G T A San Andreas. Chociaż porównywanie do tego do tamtej gry w sumie mija się z celem, bo to zupełnie dwa różne światy.
Daryl, come here. We gotta work up a plan.
No i generalnie wcielamy się tutaj w Daryla,
Daryl, come here.
co chyba myślę widać. Tu gdzieś była sowa, ale ją chyba już wcześniej zdobyliśmy, więc nie da się jej zdobyć po raz drugi. To trzeba sobie zdobyć jak najwięcej przedmiotów. Trochę to przypomina, powiem wam,
Come on now.
pod pewnym względem War Z, troszeczkę Far Cry'a. No i dobra. Tu na razie wszystko jest zamknięte, musimy porozmawiać z naszym, e, ziomkiem.
Daryl, come here.
Have you ever seen anything like that?
If you told me about it, I'd call you a liar.
Listen, there's more of them coming.
We gotta go.
Yeah, the only thing we gotta do is kill every last one of them.
Daryl, I know you're upset, but just listen. That sounds like a whole lot of them. We need to go now. Gather up as much as you can and meet me at the truck.
Let's go then.
Daryl, remember what we learned about him. Head trauma. Attack the brain, remember. Only thing we know that kills him. And be quiet sneaking out the back door. Don't let 'em see you.
W mojej opinii bardzo, bardzo słabe to było. Mm, no ale okej, no, no nieważne, powiedzmy, że zabiję sobie tutaj te wszystkie zombie. Oj, niech lepiej to nie przybliża tego, bo po prostu wygląda to wtedy tragicznie. No, system zabijania zombiaków przynajmniej jest fajny, bo ta krew tak tryska na wszystkie strony, co jest bardzo przyjemne. <laughs> Yep. In your head, in your head. Zombie, zombie. Ogólnie fajna jest sprawa z tym, że tutaj trzeba zbierać właściwie... No, jaki frajer. <laughs> Jaki brzydki w ogóle. Trzeba zbierać właśnie tutaj baki, takie paliwa, tak? Generalnie paliwo trzeba zbierać. I potem to nam się przydaje do podróży. A to, co jest fajne w podróżach, to to, że możemy wybierać trzy tryby transportu. Jest tam właśnie highway, jakieś takie polne ścieżki i zwykła ulica. A tutaj butelki do robienia flar. Może nie jest to jakieś super przydatne, ale może się przydać mimo wszystko. No gin szmato. E, słabe jest to, że nie ma animacji tego, jak na przykład zombiaki nas biją. Czy tam uderzają, jak to woli to nazywać. I generalnie limit trzydziestu F P S-ów w tej grze jest bardzo odczuwalny. Jest właśnie taki limit, bo mam frapsa, więc widzę. Wkurzające jest to straszliwie. <clears throat> Bardzo mało klatek. No i głupie zombie do kwadratu po prostu, no, że też ten zombiak tego nie usłyszał.
Get a move on, Daryl.
Poza tym te zombie są strasznie twarde.
Hurry it up.
Dobra, muszę troszeczkę odejść, bo ich dużo się zrobiło. Właściwie nie muszę ich zabijać. Czy jednak muszę? No bez sensu. Dobra, myślałem, że zrobię to jak w War Z. Nie da się. No i poprzednim razem udało się za pierwszym razem. <laughs> Że tak powiem. Dobra. No generalnie też tutaj strasznie łatwo się ginie.
Get a move on, Daryl.
No jest mega zbugowany system walki moim zdaniem. Są tak słaby.
No zobaczcie, to jest tak słaby system walki. Jest to śmieszne po prostu, w moim odczuciu. No chodź, panie zombiaku, weźmie, weźmiemy je pojedynczo. To przynajmniej nie będzie problemów. Tu niby da się je od tyłu zachodzić, wtedy szybciej zabijasz. Ale to zawsze jakoś się buguje mi. Nie chce działać tak, jak powinno. Dobra, podnosimy te butelki. No patrzcie, tutaj w teorii jak się podejdzie. No właśnie, nawet nie widać, że ten zombie nas uderzył, a jednak nas uderza. Dobra. Przeżyliśmy i to się liczy. Wkurzają mnie. No dobra, także wsiadamy. I zobaczcie. Będziemy mieli tutaj właśnie do wyboru te trzy tryby, o których mówiłem. No a tutaj wybierzemy sobie nasz, nasz punkt przeznaczenia, jakby, nie wiem. Punkt, do którego będziemy zmierzać. I tak, mamy boczne ścieżki i tutaj właśnie ulice zwykłe i, i takie, wiecie, szybkiego ruchu, highway. Mm, Osobiście myślę, że ulice są bardziej chyba przyjazne, jeżeli mogę to tak nazwać. Dlatego właśnie je wybierzemy na razie. Start.
Not a damn thing.
Zobaczcie, jaka wspaniała, wręcz po prostu wspaniała animacja.
My phone ain't working either. Hey, about your dad? I don't know what to say about it.
Animacja, w sumie to, to cutscenka, tak jakby nie patrzeć.
You don't. Leave it be. But we gotta tell Merle what happened.
Yeah, I suppose we do. But we ought to warn people first.
Ciekawi mnie, czy zawsze jest to samo. <laughs> Tego nie wiem.
What? Go to the cops? Please. We gotta go get Merle.
Merle, he's... Well, he's just not right.
What you say to me, old man? Merle's ten times the man you are.
All right, all right. Just seems you boys turn hay into shit when you're together.
No i dobra, niech sobie dojedzie, dojadą faceci nasi. Nasi bohaterowie. Nie wiem w sumie, na co czekamy w tym momencie. No ale skoro chcą pokazywać nam animację jeżdżenia, no to spoko, no niech się ładuje gra. Aj. O P. No dobra, wiecie co, jak gra się załaduje, to ja do was wrócę. No, długo czekać nie musiałem. Dosłownie po paru sekundach gra wystartowała w końcu. Tutaj mamy fajną rzecz. Możemy zostawiać nasze rzeczy właśnie w jakimś tam inwentory w naszym samochodzie. Dajmy na to młotek mogę sobie przetransportować. Tutaj to samo. Jakieś tam glass bottle. Jakieś śmieci generalnie. Paliwo może zostawię.
To samo amunicję oraz naszą broń główną. M R E, no też zostawimy, bo przyda nam się coś do leczenia zawsze. I tak, i możemy nawet uzbroić naszego ziomka. Dać mu jakąś broń i wtedy on będzie pilnować naszego samochodu. Damy mu młotek. I możemy dać mu również zadanie, co jest fajne. Możemy na przykład go wysłać po to, żeby znalazł jakieś jedzenie. Został, albo właśnie na przykład znalazł paliwo. Ja wezmę go, żeby znalazł jakieś żarcie, bo się przyda coś do jedzenia, myślę. No widzicie, w, w związku z tym rośnie jakaś tam szansa na to, że zostaniemy mm, ograbieni z tego, co mamy. No i dobra. Tutaj wystartujemy. Enter location. Yeah.
No driving through that. We're on foot from here.
Ah, boy. Bet them psychos came here, too.
Yeah, maybe. Town circled their wagons, you see. Looks like a D M Z.
If there's any gas, it'll be at Lucky's.
No i dobra, musimy teraz tutaj przejść się po mieście, znaleźć jakieś ciekawe rzeczy. Ja tu zacznę chyba od tej strony, ostatnio zacząłem od drugiej. Widzicie, ten zombie chyba już nie żyje. No tutaj się nie da wejść. Tam wiem, że się da wejść do tego sklepu. Czy co tam jest? Jakaś restauracja.
Huh. Power's out.
O, fajnie, latarkę mamy, nawet nie zauważyłem tego wcześniej. Trochę ona ułatwia chyba sprawę. Tu jak widzicie. O, i mamy zamknięte drzwi. No, dobra.
Hey, come on up here and talk a minute.
Po zombie.
Use the ladder near the dumpster. Hey, man, up here.
Okej, wchodzimy tam.
Nice setup.
Jimmy Blake, last standing officer of the Sedalia S O.
Good for you. There's psychos all over this place, too.
The biters? Yeah, they're everywhere, man. Where have you been?
Up in the hills, hunting. Didn't know nothing about 'em till they tore up our camp. Still don't.
Uh-huh. Let me bring you up to speed. More of them come every day. We help each other survive, or we don't. That's it. Normal rules suspended for the foreseeable future. That applies to good guys and to, uh, hunters. ten four?
Yeah, I get it. But who's we?
The kid holed up in the gas station and the deputy in the cell block. He's interesting.
I want to do one last radio check before bugging out, though.
Then do it.
The batteries went dead two days back. Can't find fresh ones. If you can, I'm happy to supply a little bird's eye coverage. I'm a hell of a shot.
Batteries? Okay. I'll keep an eye out. I need gas, though.
I think it's long gone, but the kid would know better than me.
Rozumiem, że mam tutaj taką misję poboczną po prostu.
We'll talk when you finish the initial tour.
Muszę znaleźć to, co on tutaj chciał, tak? Czyli te baterie. Zobaczmy, coś, czy coś u niego możemy znaleźć ciekawego. Jakieś puszki, tylko śmieci generalnie. Nic w sumie fajnego tutaj nie znaleźliśmy. Tu strzałka każe nam się kierować w tą stronę i spróbujemy tamtędy też przejść. A wszystko oskryptowane pięknie. Okej, dobra, w takim razie, wiecie co, przejdziemy sobie tym budynkiem. Tutaj były gdzieś drzwi do otwarcia. A, nawet otwarte. No jaki brzydal. Zombiaki są fajnie nawet odwzorowane. Ale szkoda, że tylko zombiaki. Dobra, poszukajmy tych baterii. Dobra, chyba nie żyje. <laughs> I wiecie co, zaraz będziemy kończyć ten pierwszy odcinek. Bo on troszeczkę się tutaj przedłuża już strasznie. A wiem, że ludzie nie lubią generalnie takich długich strasznie odcinków. Tu mamy zombiaczka, nie fajnie byłoby, gdyby zrobił nam plecy, więc spróbuję się nim teraz zająć. Oj, brzydalu ty mój, ojej. Słodziaku. Dobra, poszukajmy tutaj tych baterii. Wow! No to był dobry moment, muszę przyznać. To było dobre. Nawet się przestraszyłem trochę. Nie doceniłem tej gry. No właśnie w tym momencie on powinien, w teorii przynajmniej. Wow.
Dobra. Przynajmniej w teorii powinien nas... Znaczy nas. Jego zabić tam w sumie na strzała. O, jak widzieliście, nie było żadnej animacji tego, że na przykład on mnie uderzył, ale mnie uderzył. <laughs> To jest mega śmieszne. Oczywiście w mojej opinii, no może komuś się to podoba. Może ktoś uważa, że to jest zajebiste. Ale to na pewno nie jestem ja. Dobra, wejdziemy w inwentory, użyjemy sobie tego. Zawsze to troszeczkę nam zdrowia odświeża. Hm. Założyć to? No jak to w ogóle użyć? To jest pytanie. Ech, kurczę. Mam nadzieję, że mam to już. Aha, dobra.
Not bad.
Okej.
Hey,
Tu mamy ziomka, z którym sobie pogadamy.
over here, man.
I wtedy zakończymy ten odcinek.
It's...
Something you want? Huh? I ain't standing out here playing bait all day.
You got a car? You need gas, right? I can get you gas. I'm Warren.
Daryl, it's a truck. What happened here?
The Eaters happened. Me and my dad holed up here with Uncle Lester. The town held them off okay, until we lost all the cops. All but Blake.
Uncle Lester? Lucky Les?
Yeah, the same. He and Dad went out to see who was left. I don't think they're coming back, but Uncle Lester has the key to the generator cage.
And that's how we get the gas pumps running again.
Right. You get the keys and crank the Jenny. I use my codes to turn on the pumps, and we get out of here. Win-win.
You're coming with me now?
<laughs> I'm not staying here, buddy. We got a deal?
No i dobra, także tutaj musimy znaleźć jego wujka. I na tym chyba zakończymy ten odcinek, także tutaj się z wami pożegnam. Do zobaczenia, na razie, cześć.